I decided not to tell the others about my father.
Postanowiłam nikomu nie mówić o ojcu.
Call me a fool, but I actually thought he'd be back.
Może to głupie, ale myślałam, że wróci.
A wishful notion I held on to for years.
Czekałam na to wiele lat.
At the time, no one in the Gaslight Addition sadly divorced.
Wtedy w sąsiedztwie nie było rozwodów.
And the last thing I wanted was to be different from my friends.
A ja nie chciałam być inna.
See, it's so cold out.
Ale zimno, zamarzam.
Take my shirt.
Dam ci bluzę.
Now I'll be cold, but maybe you'll shut up.
Mnie będzie zimno, ale może się zamkniesz.
Makes me look fat.
Pogrubia mnie.
You are fat.
Jesteś gruba.
I am not fat.
Nieprawda.
Am I fat?
Czy jestem gruba?
Now hold hands with the person sitting next to you.
Chwyćcie za ręce osoby siedzące obok, dłoń w dłoni.
Palm.
Let's contact Marilyn Monroe.
Wywołajmy Marilyn Monroe.
She didn't cooperate last time.
Ostatnio nie reagowała.
No one ever cooperates.
Jak wszyscy.
I think we should bring back somebody buried in the
Myślę, że to powinien być ktoś z tego cmentarza.
How about dear Johnny?
Może drogi Johnny? Drogi Johnny, spoczywaj w pokoju.
Let's find out how he died.
Dowiedzmy się, jak zmarł.
Now close your eyes.
Zamknijcie oczy.
Guide us in our pursuit of the spirit world.
Prowadź nas do świata duchów.
Keep our circle safe from those who promote.
Broń dostępu do naszego kręgu wysłannikom zła.
Dear Johnny, we know you were just a kid when you died.
Drogi Johnny, wiemy, że zmarłeś jako dziecko.
We want to find out.
Chcemy wiedzieć jak.
Um,
Skup się.
Dear Johnny, can you hear me?
Johnny, słyszysz mnie?
If you can hear me, give us a sign.
Jeśli tak, daj nam znać.
Let us know. It's okay, we just want to talk to you.
Nie bój się, chcemy tylko porozmawiać.
Tell us how you...
Powiedz, jak umarłeś.
He's here.
Przybył.
He wants to tell us his story.
Chce nam opowiedzieć swoją historię.
Is he?
Maybe we should stop.
Nie róbmy tego.
He's afraid.
Boi się.
Tell him not to be afraid. Tell him it's okay.
Powiedz, żeby się nie bał.
He's all by himself.
Przybył sam.
He's lonely.
Jest samotny.
He needs a friend.
Szuka przyjaciela.
I got you.
Nabrałam was.
Ow! <laughs> That hurt.
To zabolało.
Yeah, well, you deserve it, fart ass.
Zasłużyłaś, grubasie.
Don't ever do that again.
Nie rób tego więcej.
I'm sorry, you guys.
Przepraszam, ale jesteście takie naiwne.
You're so gullible when it comes to this seance stuff. I mean, it's all just pretend, right?
Przecież tylko udajemy, prawda?
Chrissy, where are you going? Somebody get her before she has a heart attack.
Chrissy, dokąd? Zaraz umrze ze strachu.
Chrissy, wait up!
Zaczekaj.
Come on, Sam! Sam!
Sam?
Sam, we gotta get out of here!
Uciekajmy stąd.
You guys? There's somebody out there!
Tam ktoś jest.
Over there!
Co?
I don't see anyone.
Spójrzcie tam. Nikogo nie widzę.
Probably just the wind or something.
To pewnie tylko wiatr.
Yeah. Come on.
Chodźmy.
Let's go. Sam, come on! Roberta, why can't you just act like a girl?
Czemu nie zachowujesz się jak dziewczyna? Patrz, co zrobiłaś.
You know how much I hate No.
Wiesz, że nie cierpię się brudzić. To nic takiego.
Crazy Pete.
Szalony Pete.